Czy zastanawialiście się kiedyś, jak jeździ handbike za ponad trzydzieści dwa tysiące złotych? Ja również i dzisiaj mam możliwość to przetestować, ponieważ mam u siebie Sharka R S i Sharka R T z Sunrise Medical. Jakie są różnice między nimi? Czy warto dopłacić do droższego sprzętu? Tego dowiecie się z dzisiejszego filmu. Zapraszam do oglądania. Przypominam Wam również, jeżeli jesteście zainteresowani którymś z tych handbike'ów, to zgłoście się do mnie, zorganizuję Wam pokaz, a także postaram się pomóc uzyskać dofinansowanie do zakupu tego sprzętu. Sunrise Medical oferuje dwa modele handbike'ów, które można spersonalizować do swoich potrzeb, Shark R S i Shark R T. I o ile słowa Shark nie należy tłumaczyć, bo wywodzi się ono z języka angielskiego i jest po prostu zwierzęciem, które naturalnie świetnie radzi sobie podczas jazdy na rowerze, czyli rekinem, tak słowa R S i R T są już troszeczkę bardziej tajemnicze, ale oba mają swoje znaczenie w motoryzacji. R T w motoryzacji zwykle oznacza road track, co oznacza, że tego sprzętu można używać zarówno na drodze takiej zwykłej, jak i podczas jazdy na torze. I właśnie tak pozycjonowany jest ten rodzaj handbike'u, czyli taki półprofesjonalny, który można używać także podczas takich codziennych przebieżek.
R S z kolei to skrót również od sprzętów używanych w motosporcie i od sprzętów Really Sport, czyli takich przeznaczonych do ścigania. Oznacza to, że te sprzęty są bardziej doposażone, dopasione, zrobione konkretnie pod użytkownika i to sprawdza się również w przypadku tych rowerów. Warto też wspomnieć, że jeżeli chodzi o różnice cenowe między tymi rowerami, to na stan kwiecień, maj dwa tysiące dwudziestego piątego roku wersja R T zaczyna się od dwudziestu trzech tysięcy złotych, zaś wersja R S od około trzydziestu trzech tysięcy złotych.
Pierwsze, co powinniście wiedzieć, wersja R S jest lżejsza od wersji R T, ponieważ wersja R S zaczyna się od dwunastu i dziewięciu dziesiątych kilograma, zaś wersja R T od czternastu i dziewięciu dziesiątych kilograma. Oba rowery wykonane są z aluminium, ale Sunrise nie chwali się, jaki jest jego stop. Rower dobieramy pod względem szerokości siedziska i wersja R S zaczyna się od trzydziestu czterech centymetrów, zaś wersja R T zaczyna się od, y, szerokości trzydziestu ośmiu centymetrów. Oba rowery kończą się na szerokości czterdziestu dwóch centymetrów siedziska, więc jak widać model R S zaczynamy od mniejszych rozmiarów. Oba handbike'i nie rozkładają się, znaczy możecie w nich zdemontować koła tylne i, y, wtedy ten rower zmniejsza troszeczkę swój gabaryt, ale jako takie nie mają możliwości złożenia. Y, to nie jest, nie mówię, że, nie mówię, że to jest wada, to jest po prostu cecha tego urządzenia i jeżeli chcecie wybrać się na przykład na wycieczkę za miasto i chcecie wrzucić sobie ten rower do samochodu, no to musicie mieć naprawdę spory bagażnik, żeby ten cały rower Wam się zmieścił. Chyba że Chyba że pojedziecie tym rowerem już za miasto, dzięki czemu będziecie mieć dłuższą wycieczkę. No, pomyśleli. Pomyśleli Anglicy, co robią, produkując właśnie tak ten sprzęt. Co do kół, w wersji R T mamy takie bardziej standardowe koła w rozmiarze dwadzieścia osiem na pięćdziesiąt dziewięć, cokolwiek to by nie znaczyło. Zaś w wersji R S, no to tutaj mam pokazówkę na takich kołach, ym, karbonowych. Niestety one nie są już dostępne. W, y, wersjach nowszych te koła będą już takie bardziej zbliżone troszeczkę do tych standardowych, ale również będą bardzo fajnymi kołami. Te karbonowe niestety już po prostu nie są dostępne. Kolejną rzeczą wartą odnotowania jakiejś tam uwagi jest to, że rurka tylna łącząca koło lewe z prawym w wersji R T jest wykonana z aluminium, tylko i wyłącznie z aluminium. Zaś w wersji R S macie możliwość wyboru także rurki karbonowej, co zmniejsza wagę tego całego urządzenia. Zobaczcie sobie, jak mocowany jest widelec, na którym zamontowana jest korba służąca do napędzania. Ma możliwość ona przesunięcia zarówno do góry, jak i do dołu, a także możliwość wysunięcia jej troszeczkę bliżej lub dalej od użytkownika, dzięki czemu można sobie w wersji R T troszeczkę bardziej dopasować to właśnie do swoich potrzeb. W wersji R S możecie sobie zespawać korbę, czyli nie macie wtedy możliwości regulacji ustawienia wysokości i głębokości tej korby, co ma swoje minusy, bo nie można już popełnić żadnego błędu, ale ma też swoje plusy, bo dzięki temu zmniejsza nam się waga całego urządzenia, ale także i na takim poziomie bardzo szczegółowym cały sprzęt jest sztywniejszy i lepiej oddaje energię służącą do poruszania się, więc jeżeli chodzi o sportowców wyczynowych, no to już ma duże znaczenie. Dodatkowo w wersji R S macie możliwość również wyboru szerokości tej korby, różnią się także uchwyty, które służą do napędzania handbike'u, ponieważ w wersji R S są one takie bardziej owalne i jajowate, zaś w wersji R T są one takie bardziej zwyczajne i okrągłe. W obu handbike'ach występują dwa rodzaje siedzisk. Jedno troszeczkę, które można bardziej dopasować do użytkownika, drugie mniej. Oczywiście za to, które się dopasowuje bardziej do użytkownika, trzeba troszeczkę więcej dopłacić, ale jeżeli macie jakąś taką szczególną pozycję podczas jazdy, nie warto na tym oszczędzać, ponieważ dzięki temu po prostu korzystanie z tego sprzętu będzie dużo przyjemniejsze. Jeżeli chodzi o przerzutki, w wersji sportowej, czyli R S, mamy tych przerzutek trzy razy jedenaście, zaś w wersji tej bardziej trakowej, wycieczkowej, to mamy trzy przełożenia na górnej zębatce i na dolnej zębatce tych przełożeń mamy dziesięć, czyli o jedno przełożenie mniej. Jeżeli chodzi o hamulce, mamy dwa rodzaje hamulców: hamulec szczękowy i hamulec postojowy. I generalnie rzecz biorąc, hamulec szczękowy, który hamuje kołem podczas jazdy, jest tylko jeden, co może mieć jakieś tam znaczenie u osób, które chcą wykorzystywać ten rower do ścigania się podczas zawodów, bo słyszałem, że na niektórych zawodach wymagane są dwa hamulce szczękowe.
Ale powiem Wam szczerze, ja znam magików, którzy byli w stanie przełożyć ten hamulec postojowy i zrobić z niego sobie drugą szczękówkę. Ale do niczego nie zachęcam, do niczego nie namawiam, po prostu mówię, że niektórzy sobie tak to zrobili. Czy ja to zrobię? Nie. Ale czy da się to zrobić? Hmm, może, może. Jest też hamulec torpedo, który hamuje nam handbike'iem wtedy, kiedy wykonujemy ruch odwrotny do napędzania, co jest przydatne w szczególności dla tetra użytkowników. Troszeczkę mniej zrozumiałe jest z kolei dla mnie to, dlaczego nie zrobiono tetra uchwytów na dłonie, jak na przykład jest to w Attitude'ach. Ale to już niech pozostanie tajemnicą producenta. Myślę, że w opcjach Build for Me można coś pokombinować. I na sam koniec tej suchej części dotyczącej faktów. W wersji sportowej mamy sporo kolorów do wyboru, bo można sobie tą ramę dopasować bardziej do siebie, zaś w wersji R T tych kolorów jest dużo, dużo mniej.
I jeżeli zastanawiacie się, w jaki sposób ten handbike jest do Was dostarczany, no to odpowiedź brzmi
w kartonie. W takim dużym bardzo kartonie. Jak widzicie, ten karton jest po prostu ogromny, jest bardzo długi, bardzo szeroki, zajmuje bardzo dużo miejsca, a rower jest lekki, więc jeżeli chcecie wkurzyć swojego kuriera, to to jest świetny sposób, ponieważ kurier pewnie powie, że o, taka paczka powinna być dostarczona na palecie, ale ten karton jest dłuższy niż paleta i rower też, więc musi być wysyłany właśnie w taki sposób. Jak widzicie, te rowery różnią się między sobą i to, co rzuca się w oczy, to na pewno to, że wersja R T jest troszeczkę mniej konfigurowalna i można ją troszeczkę mniej skonfigurować pod wymagania konkretnego użytkownika, zaś ta wersja sportowa jest już taką wersją, w której można sobie i troszeczkę dokładniej ustawić korbę, i troszeczkę dokładniej dobrać siedzisko, więc to może mieć znaczenie w przypadku niektórych osób. Ale czy jest to warte dopłaty około tych dziesięciu tysięcy złotych? Nie wiem, wnioski musicie wyciągnąć sami. A ja tymczasem wybieram się na podwórko, żeby powiedzieć Wam, jakie są wrażenia z jazdy tymi rowerami. Więc co, trzymajcie kciuki, żebym nie zrobił sobie krzywdy i do zobaczenia na podwórku.
Jak widzicie, jesteśmy już na zewnątrz i na początku testuję sobie Sharka w wersji R S, czyli tej bardziej usportowionej. I generalnie rzecz biorąc, jeżeli byłeś chodziakiem do tej pory i myślisz, że jazda na handbike'u to coś takiego jak jazda na rowerze, nie, to nie jest to samo, ale też daje mnóstwo satysfakcji. Przede wszystkim, jak widzicie, ta pozycja tutaj jest bardzo nisko. W zasadzie, generalnie rzecz biorąc, myślę, że jakby był większy kamień, no to byłbym w stanie w niego wjechać i po prostu obtarłby mi <clears throat> siedzenie. No ale już taka Taka e, specyfika jazdy właśnie tym sprzętem. Ogólnie rzecz biorąc jest bardzo przyjemnie, ale to, na co powinniście zwracać uwagę, zdecydowanie jest tym, że ten sprzęt ma zdecydowanie dłuższe zakręty. Nie da się nim skręcić praktycznie rzecz biorąc tak samo w miejscu. Uwaga, będziemy szli tam w prawo. Nie da się nim skręcić tak samo w miejscu jak standardowym rowerem, tylko jak widzicie, musimy tutaj wchodzić po takim długim łuku, żeby wejść swobodnie w zakręt, bo tutaj no, po prostu w skrócie nie działa przechylanie ciałem. Ale sama jazda, sama jazda, słuchajcie, w tym konkretnym egzemplarzu mamy tak zrobione plecki, że te plecki są tak dosyć nisko i ja głowę cały czas muszę mieć wspartą e, siłą własnych mięśni, co nie jest do końca wygodne. W tym Sharku R T już zrobiłem troszeczkę inaczej plecki, plus dodatkowo e, też zagłówek, więc tam jest na pewno zdecydowanie wygodniej niż w tej wersji R S, ale w R S też możecie to zrobić, to nie ma żadnego znaczenia. Jeżeli chodzi o zmianę biegów, to tutaj na górze mamy takie przekładki zwykłe jak w rowerze, zaś na dole ta dolna przekładka, przepraszam, ta górna przekładka na te większe koła, tą mniejszą ilość biegów, to są takie biegi, jak kiedyś można było sobie zauważyć i sprawdzić w starszych rowerach szosowych, czyli można tutaj ręcznie to przestawić. Plusem w tym sprzęcie jest to, że ma tutaj taki element z elastomeru lub jakiegoś innego takiego elastycznego tworzywa, który powoduje to, że kierownica wraca nam swobodnie do pozycji pośredniej. I nie przeszkadza to tak bardzo jak w przypadku napędów elektrycznych, no bo tutaj, żeby jednak jeździć tego rodzaju sprzętem, no to musicie mieć troszeczkę więcej siły w mięśniach, no i po prostu ten sprzęt przez to jest skierowany do innego grona użytkowników, którzy zwykle jednak mają silniejsze ręce. Ogólnie rzecz biorąc, no tak, ja polecam, fajnie się jeździ, troszeczkę wysiłku z rana nie zaszkodzi. Ja już czuję się taki dosyć pozytywnie rozgrzany, więc zaraz będzie mi prościej podejść do pracy. No i za chwilę też informacje o tym, jak jeździ się w porównaniu z Sharkiem w wersji R T, czyli tej bardziej cywilnej? Chyba cywilnej, chyba tak możemy to określić. Więc zostańcie ze mną i za chwilę wrażenia z jazdy tym drugim sprzętem.
Jak widzicie, zmieniłem rower na wersję R T, czyli taką troszeczkę bardziej trekową i pierwsze, co się rzuca w oczy, albo przynajmniej to, co powinniście, albo możecie zwrócić na to uwagę, to to, że jest troszeczkę inna grubość oponki między tą wersją R T a R S. W R S są troszeczkę cieńsze oponki, w wersji R T są troszeczkę grubsze. I jeżeli chodzi o taką jazdę amatorską, nie ma to żadnego znaczenia i ja jakichś tam znaczących różnic nie czuję. Ale gdybyśmy mówili o zawodowcach, którzy muszą urywać dziesiątki sekund, no to faktycznie wtedy ta różnica zaczyna robić jakieś tam no, jako, jakieś tam wrażenie i jest ważna. Dobrze, druga sprawa, jeżeli chodzi o jazdę. Mi się wydaje, że nawet w tej wersji R T jest mi troszeczkę łatwiej jechać, a jest to spowodowane tym, że mam troszeczkę w innym miejscu umiejscowioną tą korbę i po prostu ten rower według mnie łatwiej skręca, jest bardziej zwrotny, ale to może być tylko takie moje wrażenie, ale wydaje mi się, że chyba poparte jakimiś dowodami. W jednym i w drugim rowerze mamy dużą przyjemność z jazdy właśnie tymi sprzętami, więc na pewno jazda jest przyjemna i na pewno sprawia dużo satysfakcji. Jak widzicie, jak sobie te nogi rozłożyłem, e, odpowiednio, bo musiałem sobie dostosować długość nóg, to nogi również mi odpoczywają w odpowiednim miejscu, dzięki czemu po prostu jest miło i sympatycznie. E, przełożenia są bardzo sympatyczne, jazda tak samo nisko, więc, e, czy to jest, no to jest po prostu cecha tego rodzaju sprzętów, więc jazda po prostu tym rowerkiem na takiej wysokości, no, wymaga jakiegoś tam rodzaju przyzwyczajenia. No i według mnie jest to jazda sympatyczna. A nie wiem, czy widzicie, czy kamera to obejmuje, czy nie. Mam także tutaj taką chorągiewkę, która pokazuje, gdzie aktualnie się znajduje, co zwiększa moje bezpieczeństwo. A powiem Wam szczerze, że nawet i po trawie da radę ten rower pojechać, więc to nie jest taki ostatni wyrobek, więc kurczę, jeździ się naprawdę sympatycznie. Po tej trawie też żadnej amortyzacji nie ma, no tego należy się spodziewać po prostu w tego rodzaju sprzęcie. Tutaj też jest ta sprężyna, znaczy ten, e, polimer lub jakiś inny rodzaj gumy, który stabilizuje nam tor jazdy, więc musicie o tym pamiętać. E, no i co? I jeżeli chodzi o jazdę, nieznacząco, naprawdę nie ma jakiejś gigantycznej różnicy między jazdą tą wersją, a wersją R S. No, tak jak mówiłem, może faktycznie profesjonalista zauważy różnicę w oporach toczenia, jeżeli chodzi o tą oponą cienką, a oponą taką bardziej cywilną. Ja tych, y, różnic nie czuję, bo po prostu profesjonalistą nie jestem. Ode mnie dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał dotyczący rowerów Shark R S i R T Wam się przydał do rozpoznawania różnic między nimi, między właśnie tymi dwoma rodzajami handbike'ów. Jeżeli chcecie się umówić na pokaz tego sprzętu, śmiało skontaktujcie się ze mną, a zorganizuję Wam pokaz. No i mam nadzieję, że pomogę uzyskać dofinansowanie do zakupu tego sprzętu. Oba sprzęty są bardzo fajne. Yy, Ja generalnie gigantycznych różnic nie widzę, ale jeżeli potrzebujecie czegoś bardziej pod siebie, zdecydowanie wersja R S będzie bardziej odpowiednia. Wersja R T taka do codziennych przebieżek jest zdecydowanie super i też ją bardzo gorąco polecam. Yy, To co? Widzimy się za jakiś czas w kolejnym odcinku, a tymczasem ja Was żegnam i do zobaczenia.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją użytkowania lub etykietą.